Rankiem w piątek, 11 sierpnia 2023 roku, 35-letni kulturysta i instruktor fitness, Nermin Sulejmanovic, rozpoczął transmisję na żywo na Instagramie. W trakcie tego livestreamu ogłosił, że jego obserwatorzy będą świadkami morderstwa jego byłej żony, 38-letniej Nizamy Hecimovic. Nermin wyraził swoje frustracje, że jego była żona przez ponad tydzień trzymała ich małą córkę z dala od niego. Ponadto wniesiono przeciwko niemu zarzuty przemocy i zastraszania. Podczas transmisji na żywo tysiące osób oglądało, jak Nermin chwycił za broń i oddał śmiertelny strzał w głowę swojej byłej żony. Są nawet doniesienia, że niektórzy widzowie zachęcali go do tego działania. Po brutalnym morderstwie Nermin zabił dwóch mężczyzn i ranił trzech innych, w tym policjanta, zanim ostatecznie położył kres własnemu życiu. W poniedziałek tysiące osób wyszły na ulice różnych miast Bośni i Hercegowiny, aby zaprotestować przeciwko zabójstwom kobiet. Strzelec miał już wcześniej karę sądową, co przekonało protestujących, że władze powinny były podjąć bardziej zdecydowane środki w celu ochrony Nizamy przed jej brutalnym byłym mężem. W ciągu ostatnich 2 lat 20 kobiet straciło życie z rąk swoich mężów w Bośni.
Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Prosimy o subskrypcję naszego kanału Zabójstwo Honorowe.